tam pić, kiedy zaszłam. I co wtedy poczułaś? Ciepło i tęsknotę. Niepokój. że jest no gruba. Super. Urząd Wojewody. Cofnięto nam dotację W ciągu dwóch miesięcy muszę zamknąć ośrodek. Robota jest. Pszczółki narobiły miodu. Trzeba przewieźć. Mogę z takim jeździć? Za tę kasę można było uratować ośrodek. Dokładnie, 200 tysięcy. jesteś jesteśmy alkoholikami, a będziemy wieść spirytów. Jak to się może skończyć swoim zdaniem, co? Zaczynamy z pierwszym kwiskiem. Biola i ja jako najsilniejsi pójdziemy po Wojtka. Co jest? Czyli chcesz zrobić to z przytupem, z fantazją. Mhm. mhm, Jako terapeuta nie zgadzam się na wszystko, co ma korzenie w przemocy. Gdzie jest mój towar? W drodze. To, co wiesz, jest moje. A jak cię dorwę, to ty i każdy, kto ci pomaga, zostanie... Taka to choroba jest, że, że są nawroty. Źle jak piję i źle jak nie pije? nie? Wybrałam samotność, żeby nikogo nie krzywdzić. Niestety nigdy nie powinnaś zostać. Przeszłam każdą drogę pod słońcem i w sobie wszystko by... Wszyscy przez ciebie zdechniemy Trzymamy się razem. znak potrzeby zatrzymujemy się. Jesteśmy na terapii, to jest część terapii! A! Rozumiesz, że właśnie zaproponowałeś mi polowanie? Jest tutaj, mamy przerąbane. to pressure.